Krystyna Drzewiecka, Piątka z Zakątka. Rozdział dziesiąty. Spełniamy dobre uczynki. Dzisiaj, jak zwykle w niedzielę, byłem na mszy dla dzieci o godzinie jedenastej. W naszym kościele jest taki fajny ksiądz, który nie mówi długich kazań, tylko po odczytaniu Ewangelii zbiera dzieciaki koło siebie i zadaje im pytania na temat usłyszanego tekstu. Jest to bardzo fajne, bo każdy może coś powiedzieć, a czasem to nawet dzieci mówią śmieszne rzeczy. No i dzisiaj ksiądz opowiadał o spełnianiu dobrych uczynków, że bez nich nie można być prawdziwie dobrym chrześcijaninem. A przecież każdy z was chciałby nim być, prawda? Zapytał. Na to wszystkie dzieciaki wrzasnęły, że oczywiście tak. Jedna dziewczynka zapytała, jakie są te dobre uczynki. I świetnie, że o to zapytała, bo sam się zacząłem zastanawiać, co by tu zrobić. Ksiądz powiedział, że na przykład można pomóc jakiejś starszej pani, nieść siatkę z zakupami, albo pomóc koledze w lekcjach, jeśli ma trudności, pomagać mamie w domu i tak dalej. I że jest dużo możliwości, tylko trzeba chcieć i dobrze się rozglądać. Po wyjściu z kościoła, nasza banda chodzi na tę mszę, zaczęliśmy się zastanawiać, co by tu zrobić, żeby być dobrym chrześcijaninem. Kasia powiedziała, że możemy iść do domu i pomóc mamie sprzątać. Na to Madzia, że dziś niedziela i że jej mama posprzątała już wczoraj i w domu nie ma nic do roboty. Rzeczywiście, u mnie też było posprzątane. Zapytałem Tomka, czy mu pomóc w lekcjach, ale odpowiedział, że już odrobił, a poza tym to nie muszę mu pomagać, bo i tak ma lepsze stopnie ode mnie. To prawda, ja okropnie bazgrzę i często zapominam odrobić lekcji, za co pani stawia minusy, a czasem i pałę. Przez to mam gorsze stopnie, niż mógłbym mieć, bo jestem bardzo zdolny, tylko trochę roztrzepany, tak mówi pani. Kiedy odpadły różne pomysły, zdecydowaliśmy, że najłatwiej byłoby pomóc nieść zakupy jakiejś staruszce. Ale nigdzie nie mogliśmy jej dostrzec. To była niedziela i rzadko ktoś chodzi z zakupami. Kasia wymyśliła, żebyśmy poszli do sklepu. U nas na osiedlu jest jeden, który jest czynny w niedzielę.
I tam zaczaili się na jakąś staruszkę. Zgodziliśmy się i poszliśmy pod sklep. Usiedliśmy na ławce i rozglądaliśmy się za staruszkami z siatkami, ale niestety nie było nikogo. Ze sklepu wychodziły dzieciaki, ale panie takie jak nasze mamy, które trudno uznać za staruszki, albo tacy faceci, do których mama nie pozwala mi się zbliżać. Kiedy przez godzinę nikogo nie zauważyliśmy, straciliśmy już nadzieję na spełnienie dobrego uczynku. I wtedy ze sklepu wyszła starsza pani z laseczką i siatką. Może nie tak bardzo ciężko, ale zawsze. Na ten widok zerwaliśmy się z ławki i puściliśmy biegiem w kierunku naszej staruszki. Pierwszy dobiegł Tomek. Biega najszybciej w naszej klasie. Wyrwał jej siatkę z rąk bez słowa, bo z przejęcia i zmęczenia nie mógł się odezwać. Na to przerażona kobieta zaczęła krzyczeć. Złodziej, ratunku, ty łobuzie, taki mały, a już kradnie? I okładała go laską. Kiedy podbiegliśmy, pani rozkrzyczała się jeszcze głośniej. Zbiegli się ludzie, wszyscy zaczęli na nas wrzeszczeć, szarpać. Jeden pan chciał już wezwać policję. Na szczęście szła akurat do sklepu mama Madzi. Przerażona podbiegła i starała się wyjaśnić, o co chodzi. Kiedy z płaczem, wstyd przyznać, ale wszyscy beczeliśmy. Opowiedzieliśmy jej, że staraliśmy się spełnić dobry uczynek, aby być dobrymi chrześcijanami i że chcieliśmy tylko pomóc tej pani, to przez chwilę wszyscy wyglądali, jakby osłupieli. A potem ryknęli takim śmiechem, że śmiali się i śmiali bez przerwy. Nie wiem jak długo, bo jak tylko nas puścili, to pędem uciekliśmy. No i sami widzicie, jak trudno spełniać dobre uczynki.